Patryk, gdzie jest ten murzyn Mateusz?
Ej, bez kitu, Mateusz, gdzie on jest?
Mów głośniej trochę, jakby cię przerywało czy coś.
Lawa się
Pomocy!
Orzesz ty lawa, fuck! Z tego...
Ej, na serio.
Pomocy!
Ej, słyszałeś?
Słyszałem, czekaj.
O!
Ratunku!
Ej, on tam jest!
Ty fuck!
Mateusz! Co przeskrobałeś? Czy mi się wydaje, czy one są tam?
One są gdzieś tutaj chyba. W ogóle gówno to wie.
Ach, dobrze, chodźmy.
Mógł nam dokładniej powiedzieć, a nie powiedzieć, że są w górze.
No właśnie.
O, to chyba to.
O kurde.
Jedno...
To ogółem to wygląda mrocznie. Wejdźmy.
Aaaa! Dzisiaj skończy się twój czas panowania, zły magu cesarstwa. Siekierza chorągwia zniszczy cię. Do ataku, bracia!
Debil.
A!
Debile.
Ja pierdzielę, co to było?
Olaf, co się stało?
Widziałem bitwę, ale najdziwniejsze jest to, że słyszałem chyba swoje imię. Walczyliśmy, jeśli to my byliśmy z jakimś gównem.
Co słyszałeś? <laughs> Chyba już majaczysz. Chodź, tam są jakieś tabliczki.
A nie wiem.
Chodźmy po cichu, żeby nie rozcieszyć zombie.
Masz pochodnie? Oświetlisz to?
Tak, mam pochodnie.
Dlaczego?
Tutaj szkielecka chorągwia katakumby.
Szkielecia chorągwia? What the fuck?
O nie, uważaj!
Możesz!
Szybko! Olaf!
Widzę to!
Nie! O!
Atakuję go.
O! Tutaj w środku są jakieś rzeczy w skrzyni. Weź stąd rzeczy.
Dobra. Nie mogę ich wziąć.
Olaf!
Co? Nie mogę jej otworzyć. Mam. Czekaj. Książka. I pancerz. Bierz wszystko, co jest tam.
Jaka znowu książka? Wiem, ubieram się. Ubieram się w to.
To są pancerze chorągwi. To są katakumby w ogóle naszej chorągwi.
Ty, a tu jest jakaś książka.
Wziąłem ją.
Aby poznać hasło i otworzyć Wielką Księgę Szlachetnej Chorągwi, odnaleźć szyfr, wypowiedz to.
Szkielecie i chorągwi. Dlaczego mamy dwie książki? Nie rozumiem.
Szkielet. Nie wiem.
I wypowiedzieć go.
I tutaj mam jakieś, chyba jakieś gemy.
Pancerz muszę założyć. Nie wiem, muszę założyć pancerz, bo w ogóle wyglądam jak jakiś...
Zobacz,
Ty, miecza nie mam, rzuć mi, bo chyba go wziąłeś mi.
bracie, zobacz.
Chwilę.
Są
Co tu jest?
tam jeszcze.
O, fuck! Głowa mi! Weź całą broń. I rzuć mi miecz, bo nie mam miecza. Patryku.
Miecza?
Tak, nie mam miecza.
Tak. Dobra.
Zombie, zombie! A, zajmę się nim.
Jak to?
Ach.
Ech.
A! Rzucę.
Masz.
Mam go?
Wyrzuciłem
Gdzie on jest?
ci.
Gdzie on jest? Jest, mam go. Czas zacząć zabawę, zejdźmy na dół. Chyba. O, fuck, to co?
Tutaj jakieś rzeczy są.
Tam się świeci? Dlaczego?
O nie! Zombie!
Oż.
A! Chyba wszystkie powychodziły.
Chyba wszystkie już nie żyją. Oświetl to.
Olaf! Zobacz to!
Olaf Malerwo, założyciel chorągwi?
Dlaczego?
What the fuck? Czy...
Ty jesteś Olaf.
No ja mam na imię Olaf.
To czym jest?
Patryk, ty też tu jesteś!
Poczekaj. What? Jestem generałem?
I masz takie same nazwisko jak ja.
Może to jakieś... Czekaj.
Ty, tutaj jest Mateusz, jeszcze i jakiś Rafał. I oprócz tego Alton. Alton miał na imię nasz starosta. Skrzynia. O Jezu, ile tutaj jest rzeczy.
Oj, w końcu też. Wiesz co, chyba trzeba wziąć... Nie bierz tego.
Wziąłem szmaragdy. Na wszelki wypadek. Ale jaki krzyż piękny.
Nie bierz nic.
Za późno powiedziałeś, wziąłem wszyściusieńko prawie.
Albo dobra.
Patryk, tak sobie myślę.
Ja też.
Czy to jest możliwe, abyśmy byli reinkarnacją tych wszystkich wojowników? Musimy odnaleźć ten...
Wiesz co, wydaje mi się tak, ale skoro to jest... Skoro...
Skoro co?
Wydaje mi się, że to jest coś poważniejszego chyba. Będziemy musieli... Nie wiem, może jakaś wojna
Ale pamiętasz o tej księdze? Pisało, że trzeba zdobyć szyfr.
nadchodzi, czy coś w tym...
Bo chyba tam bo też pisało, że w katakumbach sąsiednich, w jakichś jeszcze katakumbach jest ukryty szyfr. Musimy go zdobyć, zobaczymy, co tam jest napisane, może się dowiemy coś o naszym pochodzeniu.
Racja, chodźmy lepiej, szybko już.
Musimy iść do wioski. Tylko nie mów temu dziadowi, piernikowi, co się tam stało. Oż ty ciemno, szybko chodź.
Co się tu stało?
O Jezus.
I co tu się stało?
O ja Nie.
Coś wybuchło.
No nie, lepiej chodźmy szybko. Czekajmy już stąd.
Idziemy, idziemy.
Może jak coś, nie wiem, duchowie czy coś zostawili na nas pułapki.
Albo chcieli nam coś powiedzieć. Jak mógłby duch... Jak mógłby powiedzieć...
Olafie, Olafie.
Jak ja bym mógł to powiedzieć? Bo wychodzi na to, że ja jestem tym duchem, co kiedyś walczył. To wychodzi na to, że ta bitwa, w której braliśmy udział, to byliśmy my z Mateuszem. Ale kim był ten mag?
Tak. Właśnie. Jaki mag?
Widziałem maga! Ja pierniczę, on biegł w wiosce taki! Taki sam w czarnej szacie był w wiosce!
Nie, teraz ty już musisz na serio majaczyć.
Nie majacze!
Ej!
Ej ty! Ach. Nareszcie możemy wyruszyć. Muszę ci o czymś opowiedzieć. Ja i Patryk.
No,
Ale to już lepiej na osobności, wybacz.
no wiesz co, lepiej jeżeli to przeczytasz.
Ale dobra, czekajcie.
Co?
Chciałem wam jeszcze wręczyć takie upominki, to są szmaragdy.
Widziałem.
Szmaragdy?
Masz szmaragd.
Mamy takie same z wiesz sam skąd, Patryk. Dzięki. Dobra.
Tak.
Chodźmy szybko.
Rzeczywiście, mieliśmy stamtąd.
To jest nagroda za dobrą pracę. Dzięki wam wszystkim.
Nie obraź się, panie, ale musimy coś omówić na osobności.
Dziękujemy bardziej.
Chodźcie.
Dobrze.
Właśnie. Chodź, Mateusz.
A, deszcz. Idę.
Chodź tutaj koło studni. Mateusz, nie wiem jak ci to powiedzieć, ale wychodzi na to, że my wszyscy trzej jesteśmy reinkarnacją pradawnych wojowników szkieleciej chorągwi.
Właśnie, nawet jeżeli nam nie wierzysz, to ty masz nawet dowód. I dalszy dowód.
My znaleźliśmy groby, na których były nasze imiona, mój, jej i Patryka. Miałem sen, w którym mówiłem właśnie Patryk, Patryk coś tam, coś tam i walczyliśmy z jakimiś magami zombiakami i był twój grób i mój. Co więcej, ten Patryk i Olaf, którzy są na grobach, są bliźniakami.
No.